Często podczas szkoleń oraz zajęć na studiach podyplomowych studenci pytają mnie, czy wartościowanie stanowisk pracy jest obowiązkiem wynikającym z przepisów. Odpowiedź brzmi: to zależy. W Polsce obowiązek prawny wartościowania stanowisk pracy spoczywa jedynie na służbie cywilnej. Reguluje to zarządzenie nr 1 Prezesa Rady Ministrów z dnia 7 stycznia 2011 w sprawie zasad dokonywania opisów i wartościowania stanowisk pracy w służbie cywilnej. Poza służbą cywilną konieczność wartościowania nie wynika wprost z obowiązujących przepisów. Jest natomiast powszechnie przyjętą dobrą praktyką powiązaną z artykułem 18 3c Kodeksu pracy. Znajduje się on w rozdziale 2a kodeksu zatytułowanym Równe traktowanie w zatrudnieniu. Jak widzimy, przepis wprowadza pojęcie wartości pracy. W punkcie drugim artykułu 18 3c kodeksu jednakowe wynagrodzenie jest definiowane jako każdy składnik wynagrodzenia, zarówno w formie pieniężnej, jak i niepieniężnej. Punkt trzeci wyjaśnia, co ustawodawca rozumie przez jednakową wartość pracy. Jest to bardzo ważny punkt, gdyż są w nim zawarte de facto kryteria wartościowania. Należy do nich wykształcenie, doświadczenie, odpowiedzialność i wysiłek. W każdej metodzie wartościowania, której używałem, niezależnie od tego, czy była to metoda polska typu MEWAP, czy też metoda zachodnia, np. Hay, te cztery elementy stanowiły podstawę ustalania wartości pracy. Tak więc wartościowanie w większości organizacji nie jest obowiązkiem, natomiast pomaga w przestrzeganiu kodeksu pracy, a szczególnie artykułu 18 3c. Na zakończenie chciałbym dodać, że w latach 80. polskie przepisy nakazywały wszystkim firmom wartościowanie stanowisk pracy. Dziękuję za uwagę. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, napisz do mnie na adres podany poniżej.